Cześć dziewczyny. Pomyślałam sobie dzisiaj, że pokażę się Wam w samych białych stylizacjach ze sklepu Lisica. Zdecydowałam się na biały kolor, mimo tak deszczowej pogody za oknem. Tak mi jakoś dzisiaj naszło na ten biały kolor. Ale obiecałam Wam kiedyś, że pokażę się w mojej nowej czerwonej sukience, do której dobrałam. Szukałam ostatnio czerwonych dodatków, więc zdecydowałam się na te kolczyki, na tą bransoletkę i pasek. Paski mamy po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, kopertówka dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bransoletki i kolczyki już znacie z poprzednich filmów. Tak wygląda cała stylizacja. Te sukienki już do Was jadą, zamówienie będzie prawdopodobnie w tym tygodniu, także zapraszam do sklepu. Sukienki będą w różnych kolorach, beżowym, czerwonym i czarnym. A teraz przebieram się w te białe stylizacje. Myślę, że najpierw pokażę się w tej e, tiulowej, ciekawej białej spódnicy. Do tego założę taką e, białą bluzeczkę. Zobaczymy, jak to razem będzie wyglądało. To ja szybciutko uciekam do mojej przymierzalni i zaraz się Wam pokażę w bieli. No jestem. No powiem Wam, że super jest ta spódnica. Bardzo mi się podoba i nawet nie wiedziałam, że ona tak fajnie leży, jak księżniczka. Spódnica w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bluzka do tego czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pasuje idealnie. Super zestaw. W sklepie mamy te spódnice w czarnym i w pudrowym różu. Ale myślę, że ta biała wygląda najciekawiej. Bardzo mi się podoba ta biała. Do tego dobrałam złote dodatki, które też już znacie z poprzednich filmów. Kolczyki i bransoletkę i złote buty. A, mam jeszcze złotą kopertówkę. Te kopertówki mamy po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepie. Zestaw bardzo mi się podoba i bardzo dobrze się czuję w tej spódnicy. Wyjątkowo, bo ja zazwyczaj lubię wszystkie ciuchy takie blisko ciała i nie sądziłam, że takie tiulowe, napuszczone e, będą tak dobrze wyglądały i, i pasowały.
Pokażę się Wam jeszcze do tej bluzki. Dobiorę jeszcze taką koronkową, długą spódnicę. Pokażę się jeszcze w tej długiej. Zobaczymy, jak ona wygląda. I te mamy w rozmiarach. Ja akurat wzięłam chyba M na L, ale są jeszcze w X L, X L, chyba L na X L. Te spódnice mamy po trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i te też są w różnych kolorach. Pudrowy róż, czarny i biały. Już się pokazuję w tej długiej spódnicy, bo sama jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądała. Przygotowałam dla Was jeszcze taką mm, krótszą, ołówkową spódnicę, taką trochę tiulową. Ta jest też bardzo ciekawa. Mm, tą założę później, nie wiem, którą najpierw, ale chyba tą długą. Dobra, to idę się przebierać. Tak wygląda ta długa spódnica. Ona jest na mnie trochę za duża, powinna być mniejsza. No ale taką y, wzięłam najmniejszą akurat. M na L, ale też jest fajna i bardzo elegancka. Myślę, że do niej też ta złota kopertówka będzie pasowała. Zestaw idealny na y, komunię, na ślub, na wesele. Mamy w czarnych kolorach zarówno bluzkę, jak i spódnicę. Spódnice są w różnych rozmiarach i jeszcze w pudrowym różu. Pokażę się teraz w tej e, ciekawej takiej e, tiulowej, ołówkowej spódnicy. Sama jestem bardzo ciekawa, jak ona leży. To jest rozmiar S na M, ale tutaj też jest rozmiarówka, także mamy w sklepie pełną rozmiarówkę, pudrowy róż, biały kolor i czarny tych spódnic. I kolejna stylizacja, ta ołówkowa spódnica z takimi tiulowymi falbankami, długość midi, też bardzo elegancka, na jakąś specjalną okazję idealnie. W zestawieniu ze złotymi dodatkami. Myślę, że te złote teraz są bardzo na czasie. Dobrze, to teraz pokażę się Wam w bardziej sportowych stylizacjach. Dobrałam spodnie i do spodni koszulę.
I taką bardziej elegancką bluzkę, myślę, że ona nawet mogłaby być do tej spódnicy, ale zobaczę, wystylizuję to do mm, któryś z tych spodni. Zaraz się ubiorę. Któryś z tych zestawów. Może tak. Pokażę nowe spodnie z nowej kolekcji i koszulę z nowej kolekcji. Idę się przebieram i pokazuję cała w bieli. No i jestem. Muszę tutaj zrobić sobie takiego pęczka. O. Te bluzeczki mamy po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy też w kolorze czarnym i we wszystkich rozmiarach. Do tego dobrałam sportowe spodnie, białe oczywiście, bo dzisiaj stylizację w bieli. Te spodnie są w rozmiarze trzydzieści osiem i kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W sklepie mamy pełną rozmiarówkę tych spodni. Pokazuję się Wam boso, ale chyba założę do tego jakieś szpilki. Zobaczymy. O. Beżowe szpilki pasują do wszystkiego. Taki zestaw y, trochę elegancki, trochę sportowy. Spodnie są bardzo wygodne, na gumeczkę, na sznureczek. Nie są obcisłe, raczej sportowe. Do tego dobrałam bluzkę y, troszkę bardziej elegancką, tutaj z takimi srebrnymi dżecikami pod szyją, z wstawkami z koronki. Te bluzeczki, przypominam, mamy jeszcze czarne w sklepie po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i we wszystkich rozmiarach. No dobrze, to czas na kolejną stylizację. Założyłam kolejną stylizację w bieli. Spodnie, długość siedem ósmych, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie rozmiary mamy w sklepie. Ja mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem. One są trochę na mnie za duże, powinny być mniejsze. Koszula dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest rozmiar L, który ja mam na sobie, ale mamy jeszcze M-ki i L-ki w sklepie. Jeśli chodzi o biały kolor, bo te koszule mamy w różnych kolorach. Niebieski, taki khaki, czarny i jest pełna rozmiarówka, także zapraszamy do sklepu. I tą koszulę wymyśliłam, że po prostu sobie ją tutaj tak zawiążę na supełek <clears throat> i już jest fajnie. Dużo się tu dzieje, bo tutaj przetarcia, tu jakieś tam y, hafciki, więc y, myślę, że już dodatki są do tego zbędne. Długość siedem ósmych. One są takie tutaj podarte, tutaj przetarte, ale to nadaje im takiego y, charakteru i takiej bardziej y, stylizacji luzackiej.
Koszula dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy ją, mamy je w różnych rozmiarach i kolorach. Ja wszystko przymierzam do beżowych szpilek, bo wydaje mi się, że beżowe szpilki pasują do wszystkiego i na każdą okazję, także każda kobieta pewnie ma w swojej szafie beżowe szpilki. To jest ostatnia biała stylizacja, y, którą przygotowałam na dziś. Y, mamy dużo różnych innych rzeczy w bieli. Myślę, że możecie je sobie tam zestawiać, y, jak chcecie. Ja pokazałam tylko kilka propozycji, y, takich, które moim zdaniem, y, wyglądają super. Pamiętajcie o łapkach w górę, o lajkach, subskrybujcie kanał. Zapraszamy na kolejnego vloga.